No bardzo dziękujemy, że my możemy się przyczynić również do tego, by kultywować te wspomnienia.
W dniu dzisiejszym wspominamy postać pułkownika Kazimierza Przymusińskiego, weterana walki o niepodległość, żołnierza Armii Krajowej, osoby niezwykle zaangażowanej społecznie w lokalne problemy, w lokalną społeczność. A wspominamy w ten sposób, że staraniem powiatu legionowskiego wydaliśmy publikację o wspomnieniach pułkownika Przy-, Przymusińskiego w okresie ruchu partyzanckiego. Życzeniem pułkownika Kazimierza Przymusińskiego było, aby ta publikacja dotarła do wszystkich szkół i bibliotek powiatu legionowskiego i właśnie w dniu dzisiejszym chcemy spełnić tę prośbę.
Zaproszona zostałam do starostwa powiatowego, żeby otrzymać w zamian za niestety z męża, bo to on powinien tu stać, ale już nie, nie ma go między nami, otrzymać spuściznę po nim, czyli małe, drobne, małą książeczkę wspomnienia z działalności w ruchu oporu w latach wojennych w pierwszym pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej. Mąż tak bardzo pragnął to, to wydać, bo mnie już dawno to dał, do, żebym przepisała, i starałam się do wielu osób naszych V I P-ów. Zwróciłam się do pana starosty, który bardzo chętnie mi przyznał rację, że to powinno być <clears throat> powiedziane, przekazane. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować, że ta chwila się zbliżyła, że te książeczki dostanę. Dziękuję bardzo i bardzo mi miło, że ta, do, doczekałam się tej miłej uroczystości. Ale fajnie.
Dziękujemy bardzo.